Panowie, dostajecie zaproszenie. Elegancka restauracja. Wyjątkowa okazja. Może rocznica? Może ważne spotkanie biznesowe? Albo tak jak ja dzisiaj, kolacja degustacyjna. I co teraz? Otwierasz szafę i zaczyna się problem. Garnitur? Czy nie będzie za sztywno? Jeansy? Czy to niezbyt luźno? Znowu te same chinosy i koszula z sieciówki? Ja właśnie dziś idę na elegancką, degustacyjną kolację do bardzo klimatycznej restauracji i pokażę Ci, co zakładam na ten wyjątkowy wieczór. Brak eleganckiego ubioru w restauracji to nie jest tylko wpadka, to jest pokazanie braku szacunku. Do miejsca, do okazji, którą świętujesz, do szefa kuchni, czy do osoby, z którą przyszedłeś. Ale co gorsza, to sygnał dla Ciebie, że tak naprawdę nie panujesz nad sytuacją i wszystko masz gdzieś. Albo tylko takiego udajesz, że masz wszystko gdzieś. Zanim przejdziemy do szafy i mojej dzisiejszej stylizacji, musimy zrozumieć kontekst. Tak naprawdę odcinek ten dotyczy każdego wyjścia do eleganckiej restauracji. I choć ja sam idę na menu degustacyjne, co od razu pokazuje, że wypada być choć o ten jeden poziom jeszcze bardziej elegancko ubranym, to pamiętaj, że do restauracji nie możesz być overdressed. Nie możesz być zbyt elegancko ubrany. No okej, nie do końca zawsze pasuje smoking, ale zakładam, że jednak większość z Was wcale nie zamierza zakładać smokingu, a wszystkie inne eleganckie elementy będą tutaj ok. To jeszcze powiem Ci, co to jest kolacja degustacyjna. Być może kiedyś już byłeś, być może wszystko przed Tobą. Daj znać w komentarzu. Jestem ciekaw, ilu z Was ma takie doświadczenie za sobą. No właśnie, bo taka kolacja nie polega tylko na jedzeniu, ale na doświadczeniu. Wchodzisz do miejsca, gdzie czas zwalnia, gdzie każdy talerz to jest historia, a każdy detal od muzyki po światło świec został przemyślany tak, żebyś poczuł się częścią czegoś większego. Jeśli nigdy nie brałeś udziału w czymś takim, to pozwól, że krótko wytłumaczę Ci, o co chodzi. Menu degustacyjne wywodzi się z dawnych, arystokratycznych bankietów, gdzie można powiedzieć, że chodziło o pokazanie bogactwa i rozmachu. Ale jego nowoczesna forma narodziła się w dwudziestym wieku we Francji. Mistrzowie haute cuisine zamienili ilość w jakość, czyli mniejsze porcje, ale doprecyzowane do ostatniej kropki nad i. Dzisiaj to jest forma sztuki. Szef kuchni zabiera Cię w podróż przez pięć, dziesięć, a czasami piętnaście małych dań. Każdy to osobna historia, tekstura, smak, a do tego często dochodzi pairing. My właśnie na taki komplet idziemy. Każde danie ma dobrane idealne wino, które podbija jego smak. To jest praca sommeliera. Skoro więc szef kuchni i sommelier spędzili tygodnie, aby stworzyć dla Ciebie to doświadczenie, No to minimum, co możesz zrobić, to ubrać się stosownie. Zasada jest prosta. Twój strój ma być adekwatny do miejsca. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków w eleganckiej restauracji wystarczy Ci jeden z dwóch poziomów. Poziom pierwszy – garnitur. Jeśli to jest absolutnie topowa restauracja z gwiazdkami Michelin albo bardzo ważna kolacja biznesowa, garnitur zawsze się obroni. Granatowy, grafitowy, oliwkowy, wełniany, idealnie dopasowany. Do tego biała lub błękitna koszula i stonowany krawat. Klasyka, która działa. Tu nie możesz przesadzić, to jest jak najbardziej na miejscu. No ale nie każdy chce od razu zakładać garnitur, prawda? I tu mamy poziom drugi. Zestaw koordynowany, czyli idziemy tak trochę w stronę smart casual. To jest to, na co ja stawiam dzisiaj. Najlepsza opcja. Pokazuje świadomość, styl, ale bez przesadzenia. To jest marynarka w innym kolorze niż spodnie. Daje Ci to ogromne pole do popisu, bo tu możemy połączyć różne kolory. I właśnie dzisiaj idziemy w opcję numer dwa. Pokażę Wam, jak buduję ten zestaw krok po kroku. Zaczynamy od bazy. Dzisiaj wieczór jest wyjątkowy, więc ja stawiam na coś, co robi robotę. Koszula maklerska. Moja jest biała w granatowe paski, do tego mankiety na spinki. Spinki to jest taki mały element biżuteryjny, który natychmiast podnosi formalność całej stylizacji. Jeśli nie masz takiej koszuli, spokojnie możesz użyć białej lub niebieskiej. Ale panowie, wybieramy koszulę. T-shirty i polówki nie do końca tu się sprawdzą. Do tego moje ulubione, jasne, wełniane spodnie. Wysoki stan, idealnie zaprasowany kant. Pamiętajcie o proporcjach, o których nieraz Wam mówię. Wysoki stan optycznie wydłuża nogi. Panowie, krótko o spodniach. Choć w klasycznej modzie męskiej jest miejsce na dżinsy, szczególnie jesienią, bo jak przychodzą mrozy, to już tak średnio spełniają swoje funkcje, to dżinsy nie są ok na takie eleganckie wyjścia. Spodnie powinny mieć wyższy poziom formalności. Najlepsze, co możecie wybrać, to spodnie w kant, wełniane i mogą być na pasek, tak jak ja te dzisiaj, czy na boczne regulatory. Mogą oczywiście być też tweedowe, na jesień i zimę super, albo flanelowe, szczególnie na zimę. Materiał świetny, ale jeśli chodzi o materiały na zimę, to film o tym będzie już w ten wtorek. I co więcej, udało mi się załatwić dla Was kod rabatowy do marki premium, z której ubrań sam korzystam, więc już Was zapraszam na wtorkowy film. Wracając do moich spodni tutaj. Jasny kolor będzie świetnie kontrastował z ciemniejszą marynarką, ale to za chwilę. Dobra, baza jest, teraz czas na dodatki. I tutaj zastanawiałem się między dwoma krawatami.
Brązowy, wełniany nit lub klasyczny jedwab w takie złote herby. I wygrał właśnie ten czarny, tak wybrała moja żona, zawsze można na nią liczyć. A ja się cieszę, że tak wybrała, bo bardzo, naprawdę bardzo lubię ten krawat. To jest pamiątka z Nowego Jorku, jest z firmy Brooks Brothers. Całość uzupełniłem czarnymi monkami, to są buty o poziom wyżej w formalności niż loafersy. I do tego dobrałem oczywiście czarne skarpety, a pasek i zegarek. Panowie, zasada jest prosta i powtarzam ją do znudzenia. Elementy skórzane muszą grać w jednym kolorze. Czarny pasek do spodni, no to czarne buty. I oczywiście też czarny pasek zegarka, to spaja sylwetkę. I w ogóle tutaj bardzo bym chciał podkreślić cel zegarka. Pamiętaj, że zegarek na pasku jest bardziej elegancki od tego na bransolecie i uważam, że każdy mężczyzna powinien mieć dobry zegarek. Tu nie chodzi o to, że ma być drogi, on ma być klasyczny. A jeśli zapytałbyś mnie, bez czego nie wyobrażam sobie moich eleganckich stylizacji, no to odpowiedziałbym, że właśnie zegarek. Często krawat to jest opcja, poszetka również, a zegarek? No, bez niego jest po prostu pusto. Na to klasyczna granatowa marynarka. Jest tutaj już trochę kolorów, więc tutaj warto dopasować marynarkę kolorystycznie pod jakiś inny element stylizacji. Dla mnie to będą te granatowe paski na koszuli. I ja pod te paski dobieram właśnie marynarkę. Zwróć uwagę na detale. Mankiety koszuli powinny wystawać tak mniej więcej na centymetr. Kołnierzyk leży tutaj idealnie pod marynarką. Aha, i też możemy dodać poszetkę. Tutaj już nie szaleję z kolorem, biała, klasyczna, złożona w stylu crown, czyli takie trzy trójkąciki. Tak to wygląda całościowo. Jeszcze do kompletu <laughs> brakuje mi tylko żony. Dzień dobry, moja droga. No ślicznie wyglądasz. Jestem gotowy. Jest klasycznie, ale z charakterem. Jestem ubrany, a nie przebrany. Jak Wam się podoba? Piszcie w komentarzach i zostaw lajka, jeśli chciałbyś więcej tego typu filmów. My uciekamy na kolację, a Ciebie zapraszam do subskrybowania kanału.